Hejo kochani na kanale, nagrywamy sobie odcinek, który obiecałam w ostatnim odcinku, czyli opowiadam o koniach, które mieliśmy i które sprzedaliśmy. I w sumie opowiemy sobie trochę o nich. Powiem wam co nieco, bo niektórych nie, na przykład nie znacie, bo jeszcze nie mieliśmy wtedy YouTube'a. Niektóre znacie bardzo dokładnie, także też było to wiele pytań, żebym opowiedziała, ile miałam koni i jakie to były konie i w ogóle wszystko o nich. Także sobie opowiemy z widokiem na aktualne konie. No i będą się jakieś zdjęcia pojawiały tych koni w ogóle, żebyście sobie zobaczyli, jak one wyglądały. I w sumie zaczniemy sobie od klaczy, którą kupiliśmy razem z eBay, tylko że miesiąc później ją kupiliśmy, ale razem przywieźliśmy, przywieźliśmy do naszej stajni. Pierwsze zawitały, pierwsze postawiły kroki w nowych boksach, które już nie są aż tak nowe. E, przeszły wiele destrukcji i w ogóle jakichś dziwnych rzeczy. Także w sumie dobra, pójdziemy sobie do Kaśki, żeby było ciekawie. No i pierwszą klacz, znaczy drugą klaczą, którą kupiliśmy, była to Fantazja. Klacz, która aktualnie ma dziesięć lat, ale kupiliśmy ją w wieku sześciu lat i zaraz potem miała siódme urodziny, więc w sumie to tego. Jest półfryską. Eee, jej ojciec to fryz, a matka była S P po Małopolaku chyba. Była kochaną klaczą z ziemi, ale z siodła była w zupełnym przeciwieństwie, była bardzo uparta, trudna i po prostu nie dawaliśmy sobie z nią rady. Yy, daliśmy ją w trening właśnie do pani Darii Kobiernik, żeby trochę ją naprostowała. Yy, co ty tutaj biegniesz do mnie? Żeby trochę ją naprostowała, lecz w sumie mało z tego wyszło. Yy, zdecydowaliśmy razem z panią Darią na sprzedaż jej, po czym właśnie kupiliśmy Da Vinciego, który tam aktualnie stoi i jeśli chcecie dowiedzieć coś o nim, yy, o Da Vinci, no to wszystkie konie aktualne opowiadam w ostatnim filmie na kanale. Tak, w ostatnim filmie na kanale. No i daliśmy ją w trening do pani Darii Kobiernik i zdecydowaliśmy się na jej sprzedaż. Yy, ze względu głównie na jej charakter i na to, jak chodziła pod siodłem, nie była dla nas. W dwa tysiące osiemnastym roku, yy, jak jeszcze nie była nasza, ja jej nie znałam, to urodziła źrebaka, który dwa lata później, czyli w dwa tysiące dwudziestym, dwa tysiące dwudziestym padł. Był to ogier, yy, czyli podejrzewam, no pierwszy jej źrebak raczej. Yy, ona aktualnie przebywa w Warszawie, z tego co wiem. Yy, Coś tam na Instagramie widziałam jakieś jej zdjęcia aktualne i w sumie wygląda tak samo jak wcześniej. Tak, tak, tak mała. I kolejny to był źrebak, czyli źrebak taki jak ona. Znaczy inaczej wyglądał, wam się wyświetli zdjęcie, jakieś filmy i tak dalej. Był to źrebak po Iwej, był to ogier, aktualnie jest wałachem, bo właściciele go wykastrowali. Ci właściciele, którym, i, którym sprzedaliśmy go. Również był po Fryzie, jak i Fantazja, o której wam opowiadałam przed chwilą. Jego ojce, ojcem był syn. Oj, syn y, po ojcu Fantazji. Tak, czyli ojciec Fantazji y, uro, Boże, urodził. Ojciec Fantazji ma syna, który był synem, y, który był ojc, ojcem Rio. Rio, jego pełne imię to I am Rio, czyli I am Rio. Był dobrze wychowany, był naprawdę dobrze wychowany, szanował ludzi, umiał chodzić na uwiązie, był tak spokojny przy wszystkich zabiegach pielęgnacyjnych, był zupełnym przeciwieństwem Capri. I no on chodził na uwiązie, on stał przywiązany, no on wszystko, podawał nogi, był tak spokojny. No ale sprzedaliśmy go ze względu na brak miejsca w stajni, wtedy nie mieliśmy aż tak, nie mieliśmy tego pastwiska, to przede wszystkim i w ogóle, no. No i też nie wiązaliśmy z nim przyszłości, ze względu na to, że no nie był to zbyt duży koń i w sumie taka mieszanka po ten, no to nie był nam potrzebny, tym bardziej, że to był wałach i w ogóle, no to no nie był nam nasz ogier, no to nie był nam w ogóle potrzebny. Też nie chcieliśmy mieć ogiera ze względu na to, że właśnie Iwej klaczą była i tak dalej. No nie chcieliśmy po prostu i tyle. I kolejny koń, którym, którego na pewno pamiętacie, jeśli oglądacie nasze filmy, był to Ri, Boże Rio, był to Zero to Hero. Um, niektórzy na pewno go pamiętają, kupiliśmy go jako ogiera. Początki jego kupna też są na kanale i tak dalej. Potem zdecydowaliśmy się na jego kastrację ogólnie. Nie ze względu na charakter, tylko po prostu chcieliśmy puszczać wszystkie konie razem, a nie na przemian, żeby nie każdy, po prostu niektóre były poszkodowane i musiał siedzieć w stajni przez to, że on jest ogierem, a nie chcieliśmy mieć wpadki jakieś z pastwiska po, po nim i po Iwej. Mała za mną chodzi w ogóle. Ona jest taka słodka. Aktualnie zaczął starty pod polą. E, też film z jego sprzedaży jest na kanale. Z zawodów też, jak startuje pod polą. E, co ty robisz? Co ty robisz? No chodzisz mnie tutaj od tyłu. W ogóle dziadkiem jego jest Talobet, a rodzice Hiro startowali na wysokim poziomie oboje. Niestety ojciec y, został uśpiony chyba przez kolkę, bo ktoś mu, ktoś go otruł chlebem spleśniałym, tak mi się wydaje, z tego co pamiętam.
No a Hiro sprzedaliśmy ze względu na brak możliwości jego rozwoju w naszej stajni, bo y, on był tak ledwo zajeżdżony. Nie nadawał się dla mnie po prostu, żebym ja go dalej prowadziła, bo nie mam na tyle doświadczenia, żeby go prowadzić. Y, a Karmelek jest tylko rok starszy od niego, ale jest dobrze po prostu ujeżdżony, zrobiony i tak dalej. Y, no a Hiro kupiliśmy w wieku dwóch lat. Sprzedaliśmy na początku tego roku, jak miał cztery lata. Więc no, jak nie wiecie, co to Hiro, to możecie się cofnąć. Kto to Hiro, to możecie się cofnąć do ostatnich filmów. I tam jest film z jego kupna i ze sprzedaży jego, więc no. Baileysa to na pewno każdy zna, jego się nie da nie znać. Jest to ogier rasy Irish Cob, ogier z licencją. Sprzedaliśmy go też na początku tego roku. U nas został zajeżdżony. U Pauliny, czyli u Rancza Blue, przyjął jeźdźca i tak dalej, ale u nas został zajeżdżony. Aktualnie, z tego co wiem, też jest w treningu. No i kupiliśmy go też ze względu na to, żeby właśnie Iwej zaszła, bo Iwej nie chciała zachodzić wcześniej. I odkąd mieliśmy Baileysa też nie zaszła. Kupiliśmy go w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i nie zaszła do tej pory. Więc próbujemy we wtorek i tak dalej. Zobaczymy. Co ty tam masz w buzi? Co ty masz w buzi? Oddawaj to. Kokardkę masz czerwoną. Skąd ty to znalazłaś? No. No i Baileysa kupiliśmy właśnie ze względu na, na to, żeby Iwej e, miała źrebaka, no, no nie udało się. Lecz pokrył dużo klaczy w naszej stajni, które przyjeżdżały na stanówkę. Już pierwszy źrebak po nim się urodził w tym roku. Ogierek. E, Jasiu. <laughs> Bardzo piękny ogier wyszedł i zrównoważony i spokojny. Daje on, ten Bailey daje naprawdę tak piękne te źrebaki, naprawdę. Super one są. Nie dość, że piękne, to jeszcze ten charakter, no cudowne są. No i ostatnim koniem, którego mieliśmy, czyli ostatni piąty koń, to był kucyk Shetland. W sumie siwego, bo tak miał na imię, to ym, uratowaliśmy z y, stajni przydomowej takiej rodzinki, która karmiła go kapustą. Był wychudzony i wcześniej, z tego co wiem, on jak był taki chudy, to on chodził na jakieś oprowadzanki, jazdy i w ogóle. No niefajna sytuacja, był bardzo wychudzony. U nas y, odratowaliśmy go, weterynarz jak go kupiliśmy nie dawał mu w sumie dużo. Powiedział, że długo nie pożyje, mimo że kupiliśmy go, to on miał czternaście lat, to teraz ma chyba szesnaście. Kupiliśmy też go w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, w lato. Znaleźliśmy ogłoszenie jego, bo chcieliśmy w ogóle mieć kucyka na oprowadzanki.
Ale trafiliśmy na niego i jak już go zobaczyliśmy, pojechaliśmy go obejrzeć, to już nie mogliśmy go tak zostawić, bo było nam po prostu jego szkoda, żeby go tak zostawić. Sprzedaliśmy go na początku też tego roku. Z tego co wiem, teraz jest też na sprzedaż ze względu na jakieś sytuacje rodzinne. Więcej nie wiem, jak ktoś by chciał, to naprawdę go polecam. Stoi w Zachodniopomorskim na Olisie, jest jego ogłoszenie, więc wystarczy sobie tylko wyszukać go i będzie. Um, też jego film, film z jego wyjazdu chyba też jest na kanale, ze z kupna nie, no bo wtedy jeszcze nie mieliśmy YouTube'a. Jak ktoś go nie pamięta, to polecam obejrzeć sobie filmy. Jak, tak jak również jak ktoś nie pamięta Hero, Baileysa i właśnie Siwego, no to polecam obejrzeć sobie filmy. To tam wszystko o nich jest. Yy... I co? W sumie to by było wszystko o koniach, które sprzedałam i które miałam. Było ich równe pięć. Yy... No i co? No tak, było ich pięć. Więcej nie było. U nas też w stajni stał taki rudy koń, ale to nie był nasz, tylko Kaliny, więc jeśli to oglądasz, to pozdrawiam, Kalina. Yy, tam na moim Instagramie chyba jest filmik nawet rudego. Także no. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, oglądajcie, lajkujcie, napiszcie, jak by, jaki film byście chcieli na naszym kanale jeszcze. Ja realizuję wasze pomysły powoli i do następnego filmu. Pa, pa!